Witaj! W tym filmie dowiesz się, ile kosztuje pracodawcę zatrudnienie pracownika w Norwegii. Opowiemy także krótko o tym, jakie dodatkowe koszty mogą wystąpić i jak zapobiegać ich powstawaniu. Koszty zatrudnienia pracownika dzielą się na stałe i zmienne. Koszty stałe dotyczą przede wszystkim tego, ile będziesz musiał zapłacić co miesiąc na jednego zatrudnionego. Koszty zmienne to wydatki okresowe, które występują na różnych etapach procesu współpracy. Na koszty stałe składają się następujące wydatki. Arbeidsgiveravgift, czyli opłata z tytułu zatrudnienia pracowników. Jest to odpowiednik polskiego zusu i wynosi od zera do czternastu i jednej dziesiątej procenta dochodów brutto pracownika, w zależności od strefy. Najczęściej płaconą stawką jest czternaście i jedna dziesiąta procenta, czyli tyle, ile trzeba płacić w pierwszej strefie, która obejmuje zasadniczo całą południową Norwegię. Dokładniejsze informacje o geograficznym podziale na strefy można znaleźć na stronie norweskiego Ministerstwa Finansów. Adres strony to w w w kropka regjeringen kropka n o. Strona dostępna jest także w języku angielskim. Feriepenger, czyli obowiązkowy zapas pieniędzy urlopowych. Według norweskiej ustawy Feriepengerloven, rozdział czwarty, artykuł dziesiąty, każdemu pracownikowi przysługuje co najmniej dziesięć i dwie dziesiąte procenta feriepenger od kwoty wynagrodzenia brutto. Bywa, że zakład pracy ustala wyższą stawkę, na przykład dwanaście procent, ale minimalnie należy odkładać z miesięcznej pensji pracownika dziesięć i dwie dziesiąte procenta. O T P, czyli obowiązkowe ubezpieczenie emerytalne. Jest to około dwóch procent od pensji pracownika brutto. Każdy, kto zatrudnia pracownika w Norwegii, ma obowiązek go ubezpieczyć. A zatem koszty stałe tworzą razem czternaście i jedna dziesiąta procenta plus dziesięć i dwie dziesiąte procenta plus dwa procent, co daje dwadzieścia sześć i trzy dziesiąte procenta wynagrodzenia brutto. Zajmijmy się teraz kosztami zmiennymi, na które składają się N N W, czyli ubezpieczenie od następstw nieszczęśliwych wypadków. Jego wysokość wyrażana jest najczęściej kwotowo i zależna jest od ryzyka wykonywanej pracy. Cena ubezpieczenia w sektorze administracyjnym będzie niższa niż w sektorze na przykład budowlanym. Może być to kwota od dwóch do dziesięciu tysięcy koron rocznie na jednego pracownika. Warto też mieć w firmie pewną rezerwę na poczet nieprzewidywalnych wypadków. Ubezpieczenie działa na zasadzie zwrotu pieniędzy, a zatem trzeba się zabezpieczyć na wypadek konieczności zamówienia ambulansu, szybkiej operacji i tym podobnych.
H M S. Jest to odpowiednik polskiego B H P. Niekiedy przedsiębiorca musi ponieść koszt przeszkolenia pracowników w zakresie H M S. Nie jest to opłata obowiązkowa, ale kiedy zatrudnia się pracownika, należy w miejscu pracy ustalić zasady bezpieczeństwa i higieny pracy. Co więcej, reguł tych należy bezwzględnie przestrzegać, gdyż inspekcja pracy może nałożyć karę za niedostosowanie miejsca pracy do wymogów na przykład sanitarnych. Na przykład praca w głośnym środowisku wymaga stosownego zabezpieczenia dla uszu, aby pracownik nie stracił słuchu. Inne szkolenia. Z jednej strony jest to koszt zależny od pracodawcy, ale z drugiej strony warto pamiętać, że jeżeli przyjmuje się pracownika niewykwalifikowanego, który uczy się w miejscu pracy swojego fachu, to czas, który poświęcają inni pracownicy, aby mu wytłumaczyć zadania, jest również kosztem pracodawcy. Przecież w tym czasie drugi pracownik mógłby wykonywać swoje zadania, a nie uczyć kolegę. Sykepenger, czyli zasiłek chorobowy. Według kodeksu pracy przez pierwsze szesnaście dni za zwolnienie pracownika płaci pracodawca. Po szesnastym dniu opłatę ponosi N A V, ale warto zwrócić uwagę na to, że opłata za Sykepenger jest jedną częścią kosztu, a drugą jest to, co pracownik mógłby w czasie pracy wykonać, a nie wykona, czyli tak zwane koszty alternatywne. Jeżeli w firmie jest na przykład trzech pracowników i jeden zachoruje, a nie ma innego, który może go zastąpić, to jego praca nie zostanie wykonana. Wówczas pracodawca traci podwójnie. Księgowość. Jeżeli korzystasz z usług biura rachunkowego, musisz być świadom, że zatrudnienie pracownika to także więcej czasu pracy księgowego. Z punktu widzenia rachunkowości funkcjonowanie firmy należy odpowiednio udokumentować. Stan rzeczywisty musi zgadzać się z dokumentacją księgową. Nie jest to ogromna różnica, ale do miesięcznego rachunku księgowego trzeba zazwyczaj doliczyć dwie trzy godziny stawki godzinnej biura rachunkowego. Dodatkową czynnością może być na przykład sporządzenie odcinków wypłat. Inne. Oprócz wymienionych wydatków możesz mieć również koszty odzieży lub zamówienia byggekort, czyli kart pracownika budowlanego. Wraz ze wzrostem ilości pracowników może także wzrosnąć opłata za telefon komórkowy, bo z pracownikami trzeba mieć stały kontakt. Niekiedy dochodzą koszty związane ze sporządzeniem umowy o pracę, umowy ubezpieczeniowej czy ogólnej obsługi prawnej pracownika. Generalnie koszty zmienne można liczyć w skali miesięcznej. Z zachowaniem pewnego zapasu bezpieczeństwa warto jest policzyć tutaj pięć procent od miesięcznej pensji brutto pracownika.
Podsumowując, koszty stałe dwadzieścia sześć i dwie dziesiąte procent, koszty zmienne około pięć procent. Razem trzydzieści jeden i dwie dziesiąte procent. Tyle trzeba doliczyć do każdej pensji brutto pracownika. Pamiętaj, że od pensji brutto pracownik musi jeszcze zapłacić podatek dochodowy, którego odprowadzenie jest obowiązkiem pracodawcy. Właściciele firm często zadają pytanie, ile będzie mnie kosztował pracownik, jeżeli chcę, aby zarabiał miesięcznie piętnaście tysięcy koron na rękę, czyli netto? Odpowiedź na to pytanie znajdziesz w kolejnym filmiku, jak policzyć pensję netto pracownika. Dziękujemy za Twój czas. Życzymy wszystkiego dobrego.